Dzień dobry, witajcie kochani. Magda Turowska, Cytryna, jestem koordynatorką akcji Zostań z muzyką. Dawno się nie widzieliśmy. Miło mi bardzo, że mogę wypić z wami kawę w ten niedzielny poranek. Akcja Zostań z muzyką, organizowana przez Polską Fundację Muzyczną, rozpoczęła się piętnastego marca, także współpracujemy już naprawdę szmat czasu, to za chwilę będą dwa miesiące. Początkowo planowaliśmy tę akcję na czas tej ścisłej kwarantanny, czyli marzec i kwiecień, ale podjęliśmy decyzję, że no po tym, po tym pierwszym bardzo trudnym dla nas wszystkim czasie, kiedy doskwierała nam przede wszystkim izolacja, to, że nie mogliśmy wychodzić z domu, powolutku zaczynamy, no, próbujemy wracać do, do swoich zadań, do pracy, możemy już wychodzić z domów. Myślę, że mu, dla muzyków ta sytuacja jeszcze bardzo długo będzie, będzie trudna. Nie będziemy mogli koncertować w takim normalnym trybie z publicznością zgromadzoną w sali koncertowej. W związku z tym postanowiliśmy przedłużyć naszą akcję i od pierwszego maja wprowadziliśmy pewne zmiany. One mają głównie na celu, przesunęliśmy my ciężar z tego wątku pomocowego, finansowego, czyli wrzucania do skarbonki, w stronę wsparcia artystów, wsparcia, które ma na celu przede wszystkim podniesienie jakości technicznej, ale także i artystycznej wydarzeń, które odbywają się w ramach akcji Zostań z muzyką. Oczywiście nadal można wrzucać złotówki do wirtualnych puszek, które z radością wystawiamy artystom, którzy sobie tego życzą. Coraz częściej artyści decydują się także na biletowanie swoich koncertów. To jest oczywiście jak najbardziej możliwe, także w ramach, w ramach naszej współpracy informujemy po prostu o tym, że organizator zdecydował się na swój koncert sprzedawać bilety i podajemy link do miejsca, gdzie ta sprzedaż jest prowadzona. Nie prowadzi jej Polska Fundacja Muzyczna, tylko organizator wydarzenia. Nie prowadzi jej Polska Fundacja Muzyczna przede wszystkim dlatego, że Polska Fundacja Muzyczna niczego nie sprzedaje. <laughs> Od tego chciałabym, to chciałabym podkreślić. Jesteśmy organizacją pożytku publicznego, nie prowadzącą działalności gospodarczej.
W związku z tym my sprzedawać biletów nie możemy. Możemy pomagać, możemy przyjmować dobrowolne darowizny, możemy te darowizny przekazywać artystom w potrzebie i to cały czas robimy. Robimy to zresztą nie od dwóch miesięcy, tylko od siedemnastu lat, kochani. To już jest naprawdę szmat czasu i udało nam się przez ten czas pomóc realnie wielu znakomitym artystom, którzy nagle, czasami z, z różnych powodów znaleźli się w ogromnie trudnej sytuacji życiowej. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić kobietę niezwykłą. Właściwie nie muszę jej przedstawiać, bo myślę, że doskonale znacie Monikę Kuszyńską, która przed laty była wokalistką zespołu Varius Manx. Monika jest jedną z tych osób, dla której Polska Fundacja Muzyczna prowadziła taką właśnie akcję pomocową, która zakończyła się sukcesem. Monika wspiera w tej chwili naszą fundację, zasiadając w gronie Rady Fundacji, wspiera nas swoim doświadczeniem, które jest bardzo cenne. No i poproszę teraz Darka Staropiętkę, naszego wolontariusza i realizatora Kawy z Cytryną, o film, który nagrała specjalnie dla nas Monika Kuszyńska. Posłuchajcie.
Hej kochani, witajcie w moim studiu. Jesteśmy tutaj dzisiaj nieprzypadkowo, ponieważ chciałabym zapoznać Was w kilku słowach z fundacją, która jest bardzo dla mnie ważna. Jest to Polska Fundacja Muzyczna. Wiecie, że ja wspieram bardzo wiele fundacji, bo trzeba wspierać, bo warto wspierać, ponieważ ci ludzie robią świetną pracę. Ale ta fundacja jest dla mnie wyjątkowa z kilku powodów, o których Wam króciutko opowiem. Po pierwsze, jest to fundacja, która wspiera muzyków, czyli taka no, niszowa grupa odbiorców, do których ja też się zaliczam. I właśnie tak było po moim wypadku. Kiedy zdarzył się wypadek, to właśnie ta fundacja organizowała zbiórkę, fantastyczną zbiórkę, na którą złożyło się wiele osób i dzięki niej mogłam przez wiele miesięcy się swobodnie rehabilitować, za co jestem ogromnie wdzięczna. A dzisiaj y, mam wielką przyjemność i zaszczyt być w Radzie tej fundacji. Y, I to jest kolejny z powodów, y, dla których jest ona dla mnie wyjątkowa. Więc dzisiaj, moi drodzy, zwracam się głównie do Was, muzyków, ale także do Was, którzy nie zdecydowaliście jeszcze, komu przekazać swój jeden procent podatku, bo zbliża się ten moment. Wirus wirusem, ale rozliczyć się trzeba, niestety. <laughs> Więc jeżeli jeszcze nie zdecydowaliście, to zachęcam Was bardzo gorąco do wsparcia Polskiej Fundacji Muzycznej. Warto.
Szansa. Uśmiecham się o to pięknie. I namawiam Was cały czas do zaglądania na stronę internetową. Stronę w w w kropka zostań z muzyką kropka p l, bez polskich znaków. Tam codziennie znajdziecie informacje o wydarzeniach, koncertach, warsztatach, spektaklach. Jest w czym wybierać. Wczoraj był naprawdę tak piękny wieczór i pełen obfitości. Dzisiaj szykuje się kolejny. Namawiam Was, zostańcie z muzyką. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Miłego dnia. Pa, pa.